Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Never Alone. Zgodnie z regułami Mario idziemy w prawo. Oj, niedobrze. To nic nie da. To zabawne z jednej strony, bo tak sobie uświadomiłem, że niektórzy nie mogą nagrywać, bo im krzyczą dzieci, inni nie mogą nagrywać, bo czepiają się ich rodzice. A ja nie mogę nagrywać, bo przyłazi do mnie kot, łasi się do mnie i nie pozwala mi się ruszyć z miejsca. <laughs> Jak go nie kochać? Swim faster? O, super. Swim faster. Hello. Teraz rozumiem, że ten duży sopel musimy zrzucić, albo nie. Lisek. Ha. Ha. Nie? To najpierw się może lodu trzeba pozbyć. O. Ale my jesteśmy bystrzy. Hop. Dziękuję. Okej, jakby to zrobić? One more time. Maybe two. Oj. Nic mi nie jest. Poziom wody się będzie zwiększał? Nie wiem. Oj. Oj! Co teraz? O! Wcześniej ciebie tu nie było. Tylko kim ty jesteś? Lisie, na zewnątrz. A, w ten deseń. Odynie i ty to widzisz i nie grzmisz. Okej. Um, tam, liseł. Bo tu ktoś był, widzisz? Tu było jakieś coś. O to. Weź to przyzwij, kurna, liseł. Jak ona tam nie doskoczy. Doskoczy, jakimś kurwa cudem doskoczyła. To był naj, naj, po prostu, o Boże, to był najgorszy poziom jak dotąd. On jest prosty, tylko po prostu czasami to sterowanie dobija. Nie. Nie spadnij, liseł. Spadniesz, to z ciebie zrobię zupę. Idziemy. Aha. Okej. A, oczywiście. Ty się złapiesz, ty się wdrapiesz. Wszyscy zadowoleni. Ty przeskoczysz i zium. Ui. Dobra. O. Minaczka, liseł. Nie zawiedź moich oczekiwań, nia, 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 nia. I zjeżdżamy. Opsa, sasa.
Bo tu coś jest. Dobra, czy ja w to trafię? Nie, tak jest dobrze. Huśtaj się. Tylko jak lisio tam przejdzie? Pewnie od góry mu otworzę, co? Ui. A okej. Wszystko jasne. Okej. Lisie, przybywaj. Ty Nuna, parapetuna, ty tam lepiej jej wiesz. Nie zeskakuj. No cześć. Tylko co z lisem? Hop. No kurna, Nuna. Zlituj się. Ja nie mogę. I ziób. Woda. Ojej. Mój kot miauczy. Przyszedł, pomruczał i poszedł. I co teraz? Gdzie dopłynę? Lisie, nie odwalaj, chodź za mną. Chyba? Lis, płyń. Na pewno nie tam. Pytanie gdzie? Choćby tu? Są pewne rzeczy, które mnie zastanawiają, mianowicie jak ja mogę tak długo wytrzymać pod wodą do tego, która jest lodowata? Hmm. Okej. Okay. <gasps> Już wiem. Eee. Patrz, co przyniosłem. Wprawdzie to nie patyk, bo nie jestem psem, ale... Ale dobra i dusza, nie? Dobra robota. No i co teraz? A!
Okej, jestem dalej. Oj. O, raptem woda jest szkodliwa.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu suvluaġaik aġviġum qiŋamigun. Suvluaġaik aġviġum siḷamun ilaakataktuak siḷamun. Tipiniġaik saaŋanun nunaaqqim.
Okej. Tu jeszcze nie byliśmy. King Island. Wyspa Króla. A. Hop. Hop. I hop.
Taamna nunaaqqiq iññitqiŋaiññiqsuq. Tainnaptauq piŋavlugu niviaqsiaġrualugum aimaaġviatun.
No okej. O, spójrz, jak dobrze działa. Nie wiem, czy to pomogło. Pomogło. Bo teraz mogę przeskoczyć stąd tam. To tak zwany risky business, ale czemu nie? Okej. Oj. Spokojnie ci się dzieje. Lisie, mam dla ciebie windę. Działa. Co ty robisz, Nuna? Co ty, pogięło cię? Nie pozwól Nunie przeskoczyć. O. Rany boskie. Ui, jak fajnie.
Kiġuġayat siḷiagaaqhutiŋ siḷamiñ ivaqłiqsut naalaġnilaitchuanik
What the fuck? Co to jest? O.
utuqqanaanun.
Niedobrze. Mogę przeskoczyć? Mogę. Not good, not good, not good, not good. Nie podoba mi się to. Blob najeźdźca z kosmosu. Oj.
Dobra, nie wiem, ale zablokowała mi się Nuna. A, już wiem. Spójrz. Stracha. Lisie. Komcu. Nuna to zaraz spieprzy, coś czuję. Sorry, za bardzo tu się wygibuję. Za bardzo się wygłupiam. No dobra, i co? A, okej. No brawo, pięknie, brawo. Świetnie. <laughs> Nie, to sterowanie też czasami po prostu powala. No bo jak mam zejść, jeżeli nie zeskoczyć? Masz, złap się i właź, mnie nie wkurzaj. Nie daj się złapać. No właśnie. No i co? Czyżby to? Coś mi tu śmierdzi. Brawo, zabiłaś lisa. Biegusiem. Ui. Lisa wziął. Brawo. Dzięki, dzięki, że się trzymasz blisko mnie. To takie mądre stworzenie. Ma w końcu, no wiecie, inteligencję i doświadczenia przodków, nie? No. <laughs> Ja nie wiem. Może ja się za bardzo czepiam, ale na miłość boską, no. Spierdalaj, brawo lisie, brawo, wszystko zepsułeś. Albo on się będzie mnie trzymał, albo, albo nic z tego. <laughs> Dobra. Nieźle. O, chyba nas przeniosło trochę dalej, przez wzgląd na to, że jesteśmy nubami.
Niviaqsiaġrualuuvlu tiġiganniavlu atqiñmatku imnaq agniqpakimña suaŋasipsaaqhuni utiŋan.
Strasznie głośno się nagle gra zrobiła. Nie wiem czemu. Oj. Ha. O, dobrze jest, albo nie. Trzymaj się.
Dobra. To jest samobójstwo. Albo nie. Albo tak. Nie no, dzięki za wszystko, nie? Fajnie było. Przygotuj się, jak tylko coś zobaczymy, trzeba skakać. O teraz, jej. O fuck, prawie się zabiłem. Jej. O, dzięki, dzięki, dzięki. Ptaszyska. Ależ to był refleks. Oj. <gasps> Coś gwizdnęło. Czyżby cygan? Lisie, wstawaj. Masz moc przodków, musisz przeżyć. Oddaj bolę, miejmy to z głowy. <gasps> O, co? Ale... Ale czemu? Rany boskie, no.
Must away over hill and under tree, through lands where never light is shone, by silver streams that run down to the sea.
Dlaczego?